Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Moi drodzy, w dzisiejszym gameplayu czeka nas bardzo dużo pracy, ponieważ na moich dwóch polach, a nie są małe pola, urosło w końcu sorgo, więc czeka nas bardzo dużo, y, koszenia. Drugą rzeczą, o którą warto wspomnieć, to wczoraj wyszła bardzo duża aktualizacja gry dotycząca poprawek stabilności, bo jak wiecie, no farming potrafił przykrzaczyć nawet na najmocniejszych maszynach, y, więc będzie teraz troszeczkę bardziej stabilnie. I drugą rzeczą, którą dodali, to są nowe maszyny i urządzenia do prowadzenia naszej farmy. No więc, moi drodzy, zapraszam Was na oględziny tych maszyn oraz na żniwa sorgo. Zaczynamy. Moi drodzy, jak wspominałem też na wstępie, dodano też nowe maszyny. Ja tak dokładnie nie wiem, jakie maszyny dodano, ale pamiętam doskonale, że dodano tego case'a Steigera, czyli wiecie, najsilniejszy ciągnik z Farminga piętnaście, gąsienicowy i kołowy. Zresztą ja wam pokażę, o który ciągnik mi chodzi. Oczywiście chodzi tutaj o serię ciągników ciężkich, tych największych. I ten Quadtrac się znajduje. Tutaj te mamy dwa takie ciągniki, a raczej chyba trzy, bo jeszcze jeden dodano, bo były trzy na pewno. O, jest tutaj Steiger Connect Series, wersja kołowa. I tutaj możemy różne warianty konfiguracji założyć, między innymi co tutaj jest? Obciążniki. Wiem, że jeszcze można było ustawić koła i gąsionki, ale nie wiem, w której tej wersji było. I tutaj mamy te wersje na gąsienicach. Tutaj jest takie mniejsze gąsionki. No i podejrzewam, że też, że jest to najsłabsza wersja tego case'a. Zresztą poczekajcie, zobaczmy. pięćset pięćdziesiąt osiem koni, natomiast ten no, będzie na pewno miał więcej tych koni, możliwość dodania więcej koni, bo ma znacznie szersze gąsienice i zobaczcie, sześćset dziewięćdziesiąt dwa konie, no to można powiedzieć, że prawdziwy monstrum i takie właśnie te maszyny dodano. Jeszcze można sprawdzić tutaj firmy, bo coś mi to mówi, że było coś jak A E B I, o właśnie tutaj, nie tutaj, A B I, czyli dodano tutaj takie dwie beczułki i jeszcze było coś z marki Krone. Tylko czy ja to znajdę? Yy, poczekajcie. I tu mamy literkę K i musimy szukać Krone. Czyli podejrzewam, że dodano te sieczkarnie oraz przystawki do tej sieczkarni marki Krone. No jest trochę tego i nawet prasa jest super. Na pewno jak będę miał odpowiednią ilość kasy, taką prasę zakupię, bo nie chcę też kupować takich urządzeń, które kupowałem w wersji dziewiętnaście. Moi drodzy, a tymczasem zaczynamy żniwa sorgo. Jest dużo pracy przed nami. Ja oczywiście później puszczę pracownika, bo ja będę też chciał rozpocząć orkę, a raczej głęboszowanie, bo y, trzeba o tym pamiętać, że pole tego wymaga. Więc zaczynamy. Dobra, kombajn odpalony, chyba jest też rozłożony, tak jest. Zbiornik podniesiony. Ja uwielbiam te dźwięki, o których wam mówiłem. Czekajcie. No tego nie było w dziewiętnastce, super, zaczynamy. Właśnie dziwnie mi się... Co jest grane? Aha, no tak, tak się kosi sorgo, okej. Nie wiedziałem. Jest to zupełnie inny rodzaj zboża. Ja myślałem, że będziemy wycinać wszystko. A tutaj wygląda na to, że tylko górę. A więc tak to wygląda. Jeszcze chcę zobaczyć, czy... Nie, słomy tutaj nie mam dostępnej. Ale to chyba logiczne, bo kosimy tylko tą górę, ten owoc. No ale całkiem nieźle spisuje się ten Deutz-Fahr, Topliner. Dobra. Koniec mamy. No i mogę wam powiedzieć, że ta aktualizacja jednak coś dała. Nie mam takich lagów. Mam pełne sześćdziesiąt F P S-ów. Tylko przy przełączaniu, y, kabina na zewnątrz kamery mam lekki lag. O, widzieliście? Teraz mi troszeczkę też ścięło. No ale to zniweluje te zacinki. Także nie będzie wam to tak bardzo przeszkadzać. Ja mogę w sumie już puścić pracownika. No i fajnie wygląda ten odrzut, zobaczcie. Cząsteczki, wszystko ładnie, fajnie wygląda. I moi drodzy, sprawdźmy może teraz maszyny, a szczególnie głębosze, bo ja potrzebuję głęboszować na tym polu. Zresztą zaraz wam pokażę, które pole wymaga głęboszowania, czy też orki. I tutaj mamy, wymaga zaorania. No wszystkie moje trzy pola, czterdzieści, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem. Ja też tutaj myślałem, żeby z tych pól, nawet tych trzech pól, zrobić jedno duże pole. Byłoby naprawdę super, co? Tylko musiałbym wybrać jakieś jedno zboże, które przynosi najwięcej dochodów. Póki co takim dochodowym zbożem jest sorgo. Ale wiecie co, to na razie będzie w następnych odcinkach. Ja się muszę skoncentrować to, co będę chciał kupić, czyli raczej wypożyczyć. Y, moje ciągniki mają sto pięćdziesiąt sto dziewięćdziesiąt koni.
Tak mi się wydaje, z tych średnich. sto siedemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt. No nie pomyliłem się zbytnio, więc ta Valtra będzie mi głęboszować pole. Tylko sprawdźmy, jakie mamy tutaj głębosze. Albo najpierw też sprawdźmy sobie pługi, bo to też jest ważne. sto dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt koni, dwa i pół metra, dwieście dwadzieścia, sto sześćdziesiąt to byłby tylko ten agromasz pięcioskibowy i on ma szerokość pracy dwa i pół metra. A sprawdźmy teraz głębosze. sto dwadzieścia trzy metry. Zobaczcie, tu już mamy trzymetrowy głębosz. Tutaj mamy też trzy metry, ale już dwieście pięćdziesiąt koni, sto pięćdziesiąt koni, cztery metry. No to byłoby spoko. Sprawdźmy, sto trzydzieści. No i tutaj już są maszyny, raczej głębosze, które wymagają naprawdę mocnych maszyn, więc wiecie co? Chyba pozostaniemy przy tym albo tym. No nie, no ten ma cztery metry, ten ma trzy metry i tutaj zobaczcie, cztery metry szerokość pracy i sto pięćdziesiąt koni, więc nawet spokojnie ten Massey Ferguson sobie poradzi. Więc moi drodzy, co możemy zrobić? Chyba tylko go wypożyczyć, bo cena podstawowa dziesięć tysięcy, ja też zbytnio dużo pieniędzy nie mam, ale będę się później zapożyczał w banku, ale póki co wypożyczymy. Ile mamy tutaj koszty podstawowe? Czy chcesz wypożyczyć? No pewnie, że chcę. To jest bardzo mało, więc wypożyczam. Mogę teraz już maszynę odebrać ze sklepu, tylko wiecie co weźmiemy? No, na pewno nie samochód. Weźmiemy sobie tą Valtrę, tak jak mówiłem, i jedziemy do sklepu. Przy okazji przejedziemy oczywiście przez pole sąsiada, jak najszybciej. No i ta Valtra też taka szybka nie jest, zobaczcie, czterdzieści dwa kilometry na godzinę. Sklep mam po prostej. Sąsiad się już pogodził ze mną, podaliśmy sobie rączkę, flaszeczkę wypiliśmy. Jest ok, mogę jeździć przez jego pole, nie niszcząc mu przy tym plonów. Doszliśmy do wniosku, żebyśmy sobie tutaj ustawili inaczej ustawienia i żeby nie niszczyć plonów. I tak właśnie mam. Przyjechałem do sklepu. I jeszcze zobaczcie, jak to wygląda, jeśli chodzi o ustawienia. Tylko zaraz. Co tutaj się stanie? Ja wjadę. A nie, tutaj nie. Zobaczcie na modyfikację. Pięknie. Mogę go oczywiście naprawić, tylko naprawy są bardzo kosztowne. I tutaj mamy możliwość przemalowania oraz naprawy. Napraw za dwieście sześćdziesiąt siedem, to nie jest tak dużo. Najgorzej, i tu jest fajna ta opcja, którą dodano, możemy naprawiać poszczególne elementy, które są podłączone do naszych maszyn, a nie tak jak wcześniej musiałem coś zrzucić i odjechać, żeby to wszystko było ładnie rozdzielone. Tutaj jest naprawdę super i naprawiamy. Najgorzej jest przemalowaniem. Przemalowanie kosztuje bardzo dużo. Czy na pewno chcesz przemalować pojazd za pięćdziesiąt osiem euro? W sumie? No dobra, okej.
Nie widzę tutaj jakichś zmian w kolorze. Najważniejsze, że w sumie ciągnik jest naprawiony, tak? Przemaluj, przemaluj, ustaw. Ustaw. Co tu jest jeszcze mogę zmienić? Weźmy tą Valtrę i ustaw. A nie! Przemalowanie, czyli chodziło tutaj o ten obciążnik. Tutaj byłoby gorzej. I zobaczcie, ile to kosztuje. siedem tysięcy pięćset czterdzieści jeden euro. Podziękuję. Naprawdę. Nie będę tutaj nic kombinował. Wystarczy tylko i wyłącznie naprawa. Dobra, podjeżdżamy teraz. Dobra, możemy wracać na farmę. Oczywiście puszczę pracownika, żeby głęboszował. Myślę, że ta Valtra sobie poradzi bez trudu z tym głęboszem. Dobra. Puszczamy głębosza. Jedziemy. No i zobaczcie, pole teraz wygląda zupełnie inaczej, aniżeli w dziewiętnastce po głęboszu. Zobaczcie, jak pięknie ziemia tutaj się zachowuje. Jaki realizm. Wow, jestem pod wrażeniem, naprawdę. Przyjemnie się gra. Bo zawsze po głęboszowaniu w dziewiętnastce była taka czarna, nie było żadnego nalotu po poprzednim zbożu. Oho, zdaje się, że nasz kombajn skończył pracę. Znaczy pracownik. Możemy opuścić i zasuwamy pod górę teraz. Obroty. Wysokie. Tak, tak zbytnio dużo nie zauważymy. Ale jak kamerę przerzucimy na drugą stronę. No pięknie. Super. Puścimy teraz pracownika. Jedź, jedź, migaj. Widzicie? Zupełnie inna teksturka. Dobra, sprawdźmy, jak to teraz wygląda. Oddalę się troszeczkę. Albo w sumie mogę zostawić tak, jak jest. I co tutaj wymaga teraz? Wymaga wapna? Czy nie wymaga? Nie. Wymaga wałowania. Co? Czego? A cóż to jest wałowanie?
Muszę się zastanowić. Wymaga wałowania. Może chodzi o wyprostowanie tych gruntów, czy coś takiego? Dobra, trzeba teraz jak najszybciej iść po traktor, bo kombajn tutaj skończył, chociaż w gruncie rzeczy ja mogę zwolnić pracownika i jechać opróżnić zbiornik osiem i pół tysiąca litrów. Większość sorgo sprzedam, natomiast drugą część, może z tego drugiego pola, będę chciał zachować dla koników. Ciekawe, czy wszystko wejdzie, bo ta przyczepa wygląda na pojemną, ale to się zaraz okaże, jak jest w rzeczywistości. Zobaczymy. Nie, jednak nie da rady. Nie wejdzie wszystko. No nic, wracamy na pole. Ups. Pracownikowi troszeczkę przeszkodziliśmy, ale już uciekam. Ciekawe, jakbyśmy użyli pługa, czy byłoby potrzebne wałowanie. Pełne obroty i jedziemy. Pasowałoby tą rurę schować, żebym przy jakimś drzewie nie uwadził. Ale pięknie pracuje ten header. Znaczy, tłucze się po prostu, ale fajny efekt dźwiękowy. Ja będę chciał jeszcze tam podjechać i tam te sorgo zebrać. Może zdążę. Przed Valtrą, zobaczymy. Bo szkoda. Może nie dojdzie do kolizji, jakiegoś wypadku nieszczęśliwego. Nie, udało się wszystko zebrać. Napiszcie mi w komentarzach, czy hodowla koni jest tak samo opłacalna jak w dziewiętnastce. Ja będę chciał rozpocząć właśnie tą hodowlę. I zaczniemy z największego pastwiska dla koni. Napiszcie mi, co o tym sądzicie. Super.
Może wyłączymy te koguciki. Ten kogucik chyba jest tylko jeden. Nie, w sumie są dwa, z tyłu i z przodu. Myślałem, że gdzieś z boku. Tutaj tuja rośnie, troszeczkę mi przeszkadza. Teraz z kabiny. Nie zrobiłem mijaka? Chyba nie. O, rozglądam się po kabinie. I chyba zostało nam ostatni raz przejechać. O kurczę, mijaka zrobiłem chyba. Tak. Dobra, już poprawiam. Jedziemy. Na pagóreczek. Ostatni raz do przejechania. Na sąsiednim polu również rośnie sorgo, a tam troszeczkę wyżej rośnie pszenica. No i widzicie, kasa mi się powoli kończy. Będzie trzeba coś zacząć zarabiać. Ale wiecie, to są dopiero początkowe etapy gry, więc zarabianie przyjdzie nam bardzo trudno. Chociaż mam wszystkie potrzebne maszyny. Dobra, mogę tutaj wyłączyć header. Jedziemy na drugie pole. Ej, zobaczcie, jak się zniszczył ten header. Jest to jakby, tutaj zobaczcie, traci barwę ten ślimak. Jest tak jakby taki wyślizgany. No kurczę, no pięknie to zrobili. Jest na co zwrócić uwagę. No super, super, brawo. Ale nie sądziłem, że przy jednym polu możemy już stracić barwę ślimaka. Rozumiem, po kilku latach. Dobra. Teraz tutaj wjeżdżamy.
Może włączę najpierw header, combine, dobra. Tutaj puszczam pracownika, a ja się przenoszę teraz jak najszybciej do kolejnego ciągnika, który jest wolny. Weźmy sobie tego sztajerka malutkiego. Czekajcie, ile on ma koni? Podejrzewam, że bardzo mało. Zaraz sprawdzimy. A tutaj. I to jest z tych małych ciągników. On ma, moi drodzy, sto trzydzieści pięć koni, czyli mamy sto trzydzieści pięć, sto siedemdziesiąt i sto dziewięćdziesiąt. Taka jest moc naszych maszyn. Jak zwykle na pełnym gazie. Nie ma możliwości delikatnej jazdy, z tego co widzę. Dobra, przyczepiony. Zasuwamy. No nie da rady. Niższy bieg. Dobra. Zrzut. Sorgo. Okej, teraz się odpięło. No to też super. No, mamy już cztery tony, super. I tu mamy też aktualne ceny. Najlepsza cena jest w młynie zbożowym. Zresztą tak samo było w dziewiętnastce. Młyn zbożowy zawsze oferował najlepsze ceny w stosunku do elewatorów czy innych skupów zbóż. Ok, osiemdziesiąt procent. Już dostaliśmy informację. I całkiem sprawnie. Ale dużo pracy nas czeka. Jeżeli będziemy chcieli hodować konie, to trzeba też kupić kosiarkę, żeby kosić. Też prasę wypożyczyć. Później się odkujemy, jak sprzedamy konie. Kolejną fotkę sobie zrobiłem. Ojejku, szybciej. Tutaj pracownik coś nie dojechał do końca. Dobra, full.
Ale nie rozumiem. osiemdziesiąt dwa procent tylko jest. Aha, dobra. Dobra, wracamy. Robimy zrzut. Czekajcie, weźmy kierunek wyładunku. Może nie zsyp. Lewa strona. Albo może prawa lepiej. Ok. Jestem. I zsyp na prawą stronę, na prawą burtę. Tylko nic tutaj się nie zmienia. O, mamy zapisywanie. Teraz dopiero się odświeża. Jak escape'em przerzucam. Dobra. Jest też dźwięk, jak się nam opuszcza burta i łapie na zawiasach. Super. Dobra. Jeszcze troszeczkę zostało, a ja wracam może do mojej Valtry i będę chciał wykonywać tą pracę zamiast pracownika. Te wrony kiedyś mnie doprowadzą do zawału, mówię wam. Jedziemy. Wykonam sobie tą pracę. Głęboszowanie. A w następnym gameplayu albo poza odcinkiem zrobimy wałowanie. No całkiem sprawnie. No i widać poprawę tutaj w stabilności. No troszeczkę lepiej gra działa, aniżeli poprzednio. No i gierka też się dobrze sprzedaje, nawet bardzo dobrze. O kurczę. Mijaczka zrobiłem, już poprawiam. I wrzucił dwójkę. Kurde, co jest? Dwójeczka terenowa. Trójeczka terenowa. No, widzę, że Ezi szaleje w przerzucaniu biegów.
I kamyki mamy. O kurde. Dziwne, bo wyłączyłem tą opcję z kamieniami. Znowu się zaczyna przerzucanie biegów. Chyba sprzęgło zaraz spali. O! Przymocnik S coś tam, S I H nieoczekiwanie przerwał pracę, nie znaleziono pola. No nic, to jednak ja muszę zakończyć to, tą pracę. Dobra. Do góry. O ile się nie mylę, to kamienie niszczą maszyny. Głębosza możemy sobie zniszczyć. A przecież to wyłączyłem. Zresztą... Poczekajcie, zaraz sprawdzę. Mogę to robić ręcznie, ale... Kurde. Tu się kamienie pojawiły, wszędzie się te kamienie pojawiają teraz. Zaraz sprawdzę. Nie, kamienie w polu. Mam tutaj wyłączony. A może tylko są graficznie, pojawiają się. Później je sobie włączę, bo na takim początkowym etapie to będzie za dużo roboty z tym i caskania się. Więc ja sobie tutaj jeszcze włączyłem. Parę rzeczy włączyłem, żeby troszeczkę mi działało to wszystko sprawniej. Yy, dobra, moi drodzy, teraz zobaczmy, co się dzieje u naszego pracownika, który obsługuje kombajn. osiemdziesiąt pięć procent mam już zapełnione. To wracamy do Stajera i będziemy wykonywać załadunek. Mam nadzieję, że będzie to przebiegało sprawnie, bez tych wron. Katastrofa z nimi jest. Już powinien pracownik wysunąć rurę. Dobra. A teraz schował. Ja podjeżdżam maksymalnie, jak najbliżej. Dobra. I zrzucam. Okej. I już. Zrzut wykonany. I zdaje się, że pracownik też skończył tutaj pracę. Tak jest? Tak. Okej. Teraz jedziemy głęboszować kolejne pole.
Ale to już będzie poza odcinkiem. Moi drodzy, to będzie wszystko, co chciałem Wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten gameplay Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, wspaniałego weekendu. Cześć, hej, pa!